Dane są dwa pudełka, czerwone i niebieskie. W każdym z tych pudełek znajduje się 10 kul ponumerowanych liczbami od 1 do 10. Z każdego pudełka losujemy jedną kulę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że numer kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest mniejszy od numeru kuli wylosowanej z niebieskiego pudełka. Standardowo, jak to bywa w zadaniu z rachunku prawdopodobieństwa, będziemy musieli policzyć moce dwóch zbiorów. Moc zbioru omega, czyli zbioru wszystkich możliwych zdarzeń, wszystkich możliwych losowań, jakie tu się nam mogą wydarzyć. No i jeszcze moc naszego zdarzenia, zdarzenia A, które jest opisane w treści zadania i polega na tym, że numer kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest mniejszy od numeru kuli wylosowanej z niebieskiego pudełka. Najpierw policzymy moc omegi, czyli moc wszystkich możliwych losowań. Ponieważ z pierwszego pudełka, powiedzmy, że najpierw losujemy kulę z niebieskiego pudełka. Możemy wylosować <clears throat> jedną z 10 kul z numerkami od 1 do 10, czyli mamy 10 możliwości, czyli piszemy sobie 10. I teraz losujemy jeszcze kulę z drugiego, czerwonego pudełka, tu również mamy 10 możliwości, czyli piszemy razy 10 możliwości właśnie wylosowania kuli z drugiego pudełka, co daje nam łącznie moc omega równą 100. Tyle jest możliwych wyników losowań tych kul. Teraz musimy policzyć moc naszego zdarzenia A, no i jeżeli policzymy już moc A, no to prawdopodobieństwo tego zdarzenia A to będzie moc A przez moc omega i będzie koniec zadania. Jak zatem policzyć liczbę tych losowań, w których numer kuli wylosowanej z czerwonego pudełka jest mniejszy od kuli wylosowanej z niebieskiego pudełka? No można postępować tutaj na wiele różnych sposobów, można wręcz wypisywać pary odpowiednich losowań, czyli na przykład z drugiego pudełka wylosowano, z niebieskiego pudełka wylosowano kulę 2, a z czerwonego kulę 1 i to jest dobra para. No albo można to zliczenie jakoś usprawnić. Można na przykład posłużyć się metodą drzewka. Może właśnie tutaj rozwiążemy to zadanie właśnie takim sposobem, czyli rysujemy sobie korzeń naszego drzewa i teraz będziemy losowali na początku kulę z niebieskiego pudełka, może nawet wezmę sobie kolor niebieski do tego celu i rysujemy pierwszy poziom, pierwsze konary naszego drzewa właśnie oznaczające, symbolizujące losowanie kuli z niebieskiego pudełka. Możemy wylosować na pewno kulę z numerem 1. No i jeżeli wylosujemy kulę z numerem 1, to w kolejnym losowaniu, czyli w losowaniu z czerwonego pudełka, co byśmy nie wylosowali, to będzie źle, ponieważ będzie to na pewno liczba co najmniej równa tyle samo, czyli 1 albo większa, a ma być mniejsza, czyli tutaj nie mamy żadnej możliwości dokonania dobrego losowania z czerwonego pudełka.
Natomiast jeżeli w pierwszym losowaniu z niebieskiego pudełka wylosujemy kulę numer 2, no to wtedy z czerwonego pudełka możemy wylosować kulę numer 1 i to jest dobre, sprzyjające losowanie, w którym z czerwonego pudełka wylosowaliśmy mniejszą kulę niż z niebieskiego. No i dalej patrzymy, jak wygląda sytuacja, gdybyśmy wylosowali z niebieskiego pudełka kulę numer 3. Może od razu narysuję wszystkie możliwości losowań z tego niebieskiego pudełka, czyli 4, 5, dalej mamy 6, 7, 8, jeszcze możemy wylosować kulę numer 9 i największa możliwa kula, jaką możemy wylosować, to kula z numerem 10. No i teraz zobaczymy, ile dla każdego z tych losowań będziemy mieli możliwości wylosowania kuli czerwonej, tak aby jej numer był mniejszy właśnie od numeru kuli niebieskiej. Jeżeli wylosowaliśmy kulę niebieską numer 3, to potem możemy wylosować albo kulę czerwoną numer 1, albo kulę czerwoną numer 2 i w każdym z tych dwóch przypadków będziemy mieli kulę o numerze mniejszym od trójki. Jeżeli wylosowaliśmy czwórkę jako kulę niebieską, no to czerwoną możemy wylosować jedynkę, dwójkę lub trójkę i w każdym z tych trzech przypadków mamy wynik mniejszy od 4. Dla piątki, jak już widać pewną zależność, będziemy mieli cztery możliwości, ponieważ będziemy mieli tu możliwość wylosowania kuli od jedynki aż do czwórki. W przypadku, gdy kulę niebieską wylosowaliśmy z numerem szóstym, to czerwoną mogliśmy wylosować albo z numerem pierwszym, z drugim, trzecim, czwartym, aż do numeru piątego. Mi się tutaj wszystko nie zmieści, dlatego tak w skrócie napiszę z kropeczkami. Dla kuli niebieskiej numer 7 możemy wylosować kulę czerwoną numer 1, numer 2, numer 3, numer 4, aż do numeru 5, a nawet 6. Dla ósemki możemy wylosować kulę czerwoną z numerem 1 aż do numeru 7. Dla dziewiątki w sposób podobny od jedynki mamy do ósemki, no a dla dziesiątki wszystkie kule czerwone od jedynki aż do dziewiątki. No i teraz, gdy już narysowaliśmy całe to nasze drzewko, w tym przypadku dosyć duże, no to moc zbioru A to jest liczba liści w tym drzewie, czyli tych liczb na ostatnim poziomie. Czyli zliczamy, ile tego jest. Piszemy sobie moc A równa się i tak, tu mamy jeden listek, czyli piszemy 1. Plus dalej, tutaj mamy dwa listki, czyli plus 2, następnie mamy plus 3, potem tutaj mieliśmy plus 4 i tak dalej. Będziemy mieli plus 5, plus 6, tu było 5 liści, 6 liści, 7, 8, aż do 9. Suma wszystkich liczb naturalnych od 1 do 9 Wystarczy, że to wysumujemy albo na piechotę, albo korzystając z faktu, iż te liczby tworzą ciąg arytmetyczny, czyli suma tych 9 kolejnych liczb to będzie pierwsza liczba plus ostatnia, czyli 1 plus 9 na 2 razy liczba liczb, czyli razy 9. No i to się równa 10 na 2, czyli 5 razy 9, to się równa 45. Zatem moc zbioru A jest równa 45. No i gdy już mamy policzoną moc A, to teraz możemy spokojnie policzyć prawdopodobieństwo zdarzenia A, które jest równe moc A przez moc omegi. No i to się równa 45 podzielić na 100. Możemy jeszcze skrócić ten ułamek na pewno przez 5. Możemy podzielić licznik i mianownik. 45 na 5 to jest 9, a 100 na 5 to jest 20. Tego ułamka już się nie da skrócić, czyli zapisujemy odpowiedź, że prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe 9 dwudziestych.